Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować opcję zaplanowanego włączania i wyłączania telefonu POCO M siedem Pro. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki bateria. Wybieramy opcję dodatkowe funkcje, a następnie zaplanowane włączanie, wyłączanie. Gdy włączymy sobie opcję, możemy jedną, jak i drugą włączyć. Edytujemy je, naciskając na przykład na opcję daty i godziny. Wtedy zmieniamy datę i godzinę akurat w tym wypadku włączenia oraz dni, w jakie ma się powtarzać, na przykład tylko raz lub codziennie. Możemy też wybrać opcję od poniedziałku do piątku, czy jeżeli wybierzemy opcję własną, wybieramy dni, w jakie ma się to powtarzać. I tak samo mamy z zaplanowanym wyłączaniem telefonu. Też możemy wybrać raz, codziennie, własne dni oraz godzinę i datę. Jeżeli chcemy zapisać nasze ustawienie, naciskamy tutaj w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!